Nie, jest banan. Zanuszuję, zanuszuję, zanuszuję.
Ja okno zachodzę.
Nie, nie wychodź banan, wycofaj, nie wychodź banan.
Ja tutaj bejtuję go.
Ale on ci zaje, podchodzi.
Be faster.
Witam wszystkich, witam graczy, z tej strony Matełko. I dzisiaj szczególny odcinek, bo z gry, która ma być konkurencją dla CS-a, a u nas, jak wiecie, kanał jest głównie CS-owy, różnie z tymi grami, które nie są CS-em, różnie się przyjmują, także mam nadzieję, że to będzie dla nas ciekawy kąsek. Filmik był nagrywany tydzień temu, mieliśmy okazję zagrać sobie Valoranta, no i w tym odcinku grałem, można powiedzieć, z legendami, bo był w drużynie i Neo, i Taz, oprócz tego był Izak i Lothar, z którym ostatnio miałem okazję grać w turnieju Twitch Rivals. Także skład jest naprawdę na pełnej petardzie, można by rzec. Także mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, dacie znać w komentarzu, jak wam się odcinek podobał. Mam jeszcze troszkę materiału z Valoranta, które moglibyśmy opublikować, także jeśli ten odcinek fajnie się przyjmie, to na pewno wjedzie jeszcze jutro lub pojutrze kolejny odcinek. Także pamiętajcie o tych łapkach i komentarzach, żeby tutaj zasygnalizować mi. No a oprócz tego mamy promocję z RTV Euro AGD. Promocje, które są zacne i zmieniają się cały czas, także dzisiaj możecie sprawdzić link w opisie, wejść sobie i zobaczyć, co jest w ofercie. Może coś wam się spodoba, może coś wam podpasuje, może coś potrzebujecie i akurat będzie okazja, żeby kupić w niższej cenie. Także link w opisie. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia. No i miłego oglądania.
A co chciałeś im zagrać?
Wybierz mi co wziął. O kurde, mi się znowu zbugowało przecież.
Nie, nie, nie. No ja nie wiem, no bo właśnie. Nie, no nie wiem, Pago, no to weź sobie tą Jett chyba najlepiej dla siebie, no tak mi się wydaje.
Jet?
No to Jett, grałeś tą Jett w ogóle, czy nie?
Nie, Jet nie grałem.
A czym grałeś? Tym z kamerami, pamiętam.
Afroamerykaninem grałem.
O, no.
No właśnie, więc to już pograne.
Dobra, no mogę tym Jetem spróbować.
Ona jest prosta, pod siebie bardziej jest strzelby, ma such skillsy.
No. To jest taki entry fragger, no.
Pamiętaj tylko, że jak robisz te jumpy, to masz taki moment, w którym nie możesz wyciągnąć broni od razu. Po skoku.
Aha. Wy wyłączacie czy zostawiacie?
Co?
Ale co?
Nagrywanie?
Nagrywanie, no?
Nie no, zostawiam.
Nowe nagrywanie.
No nowy daj.
Ja teraz nowe nagrywam.
Nowe? Teraz nowe nagrywacie, czy co?
No, tak.
Nie, ja nagram chyba ciągiem.
Nowe życie.
To samo, no dobrze.
Ciągiem nagrywacie?
Łatwiej uploadować, jak masz podzielone.
A nowe, o tamtym zapomniałem.
Dobra, możemy iść się.
To ja przykampię się przy midzie i domknę, bo oni z mida najpierw odpuszczą, także ja z mida.
Fleszować tu od razu do prawej?
Nie, znaczy on może być napikować tutaj, ale niekoniecznie, wiesz, no zginiesz, nie?
On może być celowany. Nie, chyba nie, no, w sensie on ma dzieło pistolet, nie? Więc to nie wiem, czy jest sens tak.
No.
A ja się wcelowuję przed nas.
Teraz, nie używaj teraz flasha.
Wychylcie do prawej po prostu.
Ja mogę przelecieć na E tam do przodu.
No ty możesz podejść do łącznika sam, a my we czterech od banana nawet, nie?
To leć. Dobra, a my wychylimy do prawej, tak.
Jezu, jaki harmider.
Jest na daleko, widział. Uciekał. Teraz, poczekajmy chwilę. Nie wykryło was?
Nie.
Dobra, git. Poczekajmy sobie teraz chwilę. Patrz,
Cio, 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 mam tu typa na krótko.
Uruchamiam dronę.
Drona mnie wykrył, wycofuje.
Ja smokuję teraz.
Na BS-ie był. Środek BS-u.
O kurde, nie wiem, jak to.
Tu jest na besie jest.
No, bez jaj.
Dam smoki.
Ej, flashuję.
Ja zachodzę.
Wjeżdżamy? Do prawej flashuję.
Dajesz.
Schowany, on mnie zabije.
Jest z respa.
Między smokami chyba.
Smoke.
Smoku jeden.
Uciekł od respa. Trzech.
Tak, smoke.
Od respa?
Tak. Trzech od respa.
Jeszcze po głowie.
Die. Revealing area. Found them.
Smoke przez chwilę.
Kurwa!
Kurde, on się tak schował, że broił?
Nice try.
Nie wiem, czy broił. Chyba broił po lewej.
Wydaje mi się, że broił po lewej stronie, no.
Kurde, to tak może blisko? Znaczy daleko?
No.
Za ścianą byłem, chłop mnie zabił.
Może byśmy spróbowali na C pójść, kupić ze dwa marszale i spróbować
Kurwa.
No charges left.
kliknąć tego gościa z longa. I żeby trzy osoby spróbowały iść na double doorsy, mida, a dwie osoby poszły na longa.
Można.
Ktoś do mnie na longa i próbujemy kasować tego ziomeczka.
To Pago, ty chodź ze mną, Pago, na double doorsy. Ty w sumie na z nimi raczej, na killa w sumie.
Ktoś do mnie z pistoletem.
Mi się wydaje, że tu lepiej w trzech tam,
Puścisz mi czujkę, gdzie są?
No dobra. To Pago, ty musisz na rushu wjechać w double
Czy nie
Tak.
doorsy, wiesz?
Nie słyszę, bo mówili wszyscy naraz. Gdzie mam wejść na raszu?
W double doorsy musisz wjechać na rushu, wiesz?
Dobra, drzwi.
Był ty, był ty, był ty, wjeżdżam.
Mamy
Na lewej.
Czekamy, czekamy tutaj u nas.
Jest na blisko, wiesz?
W oknie był. Zero mat.
Nice, nice. Smokuję respa. No.
Plantuj, plantuj. Jest na besie.
Last player standing.
B jest blisko.
Co to była za broń?
Ja byłem pewny, że jesteś na besie w ogóle, lol.
Przede wszystkim więcej spokoju, bo jest panika.
To prawda, no masakra jest.
Jak zaczęliśmy w tamtym meczu sobie grać na spokojnie na początku, było spoko, a później zaczęliśmy coraz bardziej panikować i dlatego.
No.
Na chill.
On z Bulldoga tak wjechał na BS? Z Bulldogiem?
Bulldog jest mocny.
Ale to on z full auto strzelał nim?
Ale nie wiem z czego.
To był burst.
Gramy eko, czy Force gramy jakiegoś?
Nie no,
Neo, ja ci tutaj puszczę, zobacz w to miejsce. Puszczę ci strzałę, żebyś widział przez
Fula chyba.
No spoko.
drzwi.
Ja tutaj przyjmuję sobie mida najpierw.
Fula gramy, Izak.
Znaczy... No w sumie fulla można zagrać. Ja bym pracował trzech nad midem, jeden pod A, jeden pod C i tyle, albo coś takiego.
Mogę sprzedać.
I próbował ich zabić, zobaczyć, co się dzieje.
Ale cię chujowo odbiłam, moja wina.
Na B masz? O, chodźmy B teraz w takim razie.
Mida zabiłem.
Smokuję lewo, prawo B, jak coś.
Przejąłem im C chyba.
B wjechał jeden.
Tak, steleportował się
Jest przed tobą.
Na długi jeden Wiktor jest. Na bananie tym.
Nice.
Spoko, ja zajmuję.
Plantuję.
Jest przy bananie, ma 0.
Może wejść z lewej strony.
Zachodzę ten banan.
Nie ma go?
Patrzę lewo.
Może zabiłeś tego, co był tutaj.
Zabiłem Stormana.
One enemy remaining.
Na BS-ie leży, ten obity pewnie był.
Last jest.
A mało mu dałeś?
Od tego okienka jest ostatni.
Ty, no raz go trafiłem. Ja już biegnę od...
Od okienka, dobra. Celowany jestem.
Jest u mnie. Nie. Jednak nie.
No w tym pokoju z
Leży.
Konektor.
Guardian, Guardian drogi rzut. Wezmę sobie.
Gdzieś w
No.
Poda?
jedno miejsce.
Możemy poda, ja mam te smoki w sumie.
Ja zajmuję A.
Mogli C nam skrócić też zawsze. Możesz
Gość może być w tym przejściu na dole, nie?
Może być, tam nie było mnie.
No to pójdźcie we dwóch teraz tam.
Jest, czekaj, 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 mam typa, mam typa, mam typa, nie wychylajcie. Dobra, leży.
Dobrze.
Nice.
Jeszcze jeden tam może być, uważajcie.
No może być. Spaliłem ten.
Za tobą!
Sorry.
Spoko, spoko.
Zdążyłem.
Ja jestem na długiej A.
Uwaga, plecy banan.
Ja trzymam plecy A short ten.
Mhm.
Wziąć i safe. Nie, jest tam broń.
Kurde, ale to
Elegancko.
Tam AW leży gdzieś tam obok niej.
Pago tam już odpala.
Na agresję stawiam jednak.
Widziałem.
Super.
Kurde, ale nie czuję tego, co można skanować, co nie?
Tylko teraz nie mam kasy na karabin. Może mi ktoś kupić kałaszka?
No, zaznacz tam. To ja chyba będę miał.
Zaznaczyłem.
A pierdolę.
Ja mogę zdropować, mam dużo kasy.
Już mam, już mam, już mam.
Ten nawyk z Q CS-a jest za mocny, nie? Cały czas do Q używam i do góry lecę. Wy macie zmieniać te bindy na te umiejętności?
Rzucasz flasha też teraz tutaj?
Ja tego nie ruszałem w sumie.
Co zamówisz?
W miarę się kontroluję.
Rzucasz flasha też tutaj?
Tak, rzucę. No.
Możemy złapikować sobie razem wtedy.
<laughs> Pikuję okno za łupy.
Znowu ścianę. Rozwalmy tą ścianę znowu.
Zjarałem się.
Widzisz go, widzisz go.
Ojej, jest na górze, na BS-ie.
On był na ulcie, był na ulcie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Czekajcie, jestem na A. Znowu A czyste.
Wyszedł!
O kurde, leży banan.
Banan leży.
Macie A czyste.
Pago A zajął.
Leży jeden. Zachodzę C.
Nice. 4 na 2 macie.
Ale skana dostał teraz.
Tyłu, spawn.
Któryś... Albo
U mnie? Bo...
nie, na midzie w oknie.
Zero ma tam, na midzie.
W oknie.
One enemy remaining.
Idę do C, C.
Leży.
Dobra, on był wcześniej z tym, w oknie wcześniej.
Puścił tu dronika, tak.
Jest?
O, ładnie.
Nice, no.
Ładnie. Jak cię tak trafił tą droną, to musisz nacisnąć chyba T, żeby wyciągnąć tą strzałkę, żeby nie widzieli cię.
Ja mam F, ja mam F, no wiem, wiem.
In the wild, fire means life.
Plecy też mamy?
Tył BS-a, ultuję tył BS-a i wejdźmy teraz do prawej, co? Dajecie.
See ya.
Leży
Slowa dał.
Tył, z tyłu, z tyłu, z tyłu, od naszego respa uważajcie.
Ta, nie ma, nie ma.
Musiał wyjść przez smoka raczej.
Odetnę jedną stronę. I plecy patrzę. Plecy może podchodzić nam, nie?
Mhm. Dobra, ja będę plantował. Na plecy mam plantować, czy nie?
No.
Ja B odpiąłem.
Plecy jeden leży.
C.
Leży w plecy jeden.
Dobra. Jest! Wszedł przez smoka.
One enemy remaining.
O kurde.
Kurwa, teleportował się, tak.
Zabiłeś?
Aha.
Ja patrzę od A.
Nice.
Nice.
One enemy remaining.
Leży. I jeszcze jeden był u mnie. Feniks w oknie był. W oknie przy double doorsach. Przy C teraz.
Ja zachodzę go.
Korytarz od double doorsów.
Ja od respa go zajdę.
Kurde no.
Pago, co to była za seria?
<laughs> Kucnął akurat nad głową, puściłem serię. <laughs> Sorry, Lothar. Ale jajco.
Ja mogę coś dawać, ale mamy.
A czekajcie, a możecie kewa kupić? Nie, nie, nie możecie.
Nie.
Ej, słuchajcie,
W tych doorsach jeden.
był u mnie.
Ej, ja wszedłem na A bananem.
A WPR jest na C na końcu.
One enemy remaining.
Zabity.
Jeden double doorsy, chyba że zabiłeś go.
Nice. Macie 3 na 1. C czyste jest.
Potrzebuję pomocy na C.
No idę, idę.
Wskrzesili się na środku gdzieś, pod oknem, ja zachodzę.
No, podnieśli się.
One enemy remaining.
Leży jeden.
Ostatni. Ona wskrzeszała. Ładny Pago, ładny.
Brawo!
Dziękuję.
To fajnie, że się resnęli, bo przynajmniej jeden frag więcej.
<laughs> No, dla mnie spoko.
Pago elegancko.
One enemy remaining.
Kurwa, to broń. <laughs> Jest tam.
Nie, no to się, ja nie wiem, to była taka runda dziwna.
Elegancko. Ładnie.
<laughs>
Kurde, blade, nie wiem. Trzy plecy żeśmy robili chyba tym gościem.
Tak.
Last round before the switch.
No ciężko, jak są trzy BS-y.
Ładnie, ładnie. No.
Nie da się. Gdzieś luka się zrobi zawsze.
Kurde, powiem wam, że jak ten Kewik opada, to już tak nie tęgo się gra.
Nie, wcelowany z SMG.
Jestem na respie już.
Jeden nie żyje z longa.
Banan nie ma. Nie, jest banan. Zanuszuję, zanuszuję, zanuszuję.
Ja okno zachodzę.
Nie, nie wychodź banan, wycofaj, nie wychodź banan.
Ja tutaj bejtuję go.
Ale on ci zajebie, podchodzi. Chciałem zabić.
Środek gdzieś albo banan.
Był jeden od środka, nie?
Ale jajca.
Tak.
Leży jeden środek.
Bałem się, że ci zabiję.
Nice.
Czysto.
To jest za broń, co ja mam?
Stolce?
Może być C, bo ja tam jednego zabiłem przez smoka.
One enemy remaining.
Bulldog. To ma bursta.
Na midzie był.
Jak zoom odpalisz.
Ale nie, mi trzyma strzela flota, przytrzymam. Patrz,
Bomba.
Jak zoom odpalisz, to ma bursta.
zero.
A tak to ma full auto, no.
Aha, dobra.
Biegam sobie przez smoka.
Czeka przed C. Bomba jest na środku.
Ulti miał.
Ultę miał.
Dobra.
Ładnie.
Macie rzucić giwereczkę.
Ja mogę, masz wandala.
Dobra, to już nie kupujcie, dziękuję.
Can someone get this?
Ej, mam ulti, to jak mam to ulti.
Rzuci mi ktoś?
Ja już nie mam.
Zaznaczyłem.
Ja już nie mam,
rzucę.
Pago, weź.
buldoga mogę.
Rzuciłem.
Gdzie to ulti najlepiej?
Ej, jak na boksa wskoczyć?
Ej, fajnie byłoby.
Muszę utrzymać cały czas, żeby udało mi się?
Q po prostu.
No cool, żeby skoczyć sobie ten.
Dwóch. Trzech, jeden na boksie na górze.
Nice, Pago.
Box leży.
One enemy remaining.
3 na 2. Ostatni.
Od mida idzie.
Idę, zabiję go.
Za wallem jest.
Ładnie. Ale mi gość strzelił one tapa. A propos Peekers Advantage. Nie.
Jeszcze raz?
Dwóch mam na A, długą.
Yikes. One down.
Dłużą leży.
Nice. Jeden mid jest. Przy double doorsach.
Leży do środka
Uważaj od okna. Aha, dobra.
Nie,
Do środka zrobiłem wszystko.
A to ja was słyszałem może.
Chyba podała wszyscy poszli.
One enemy remaining.
Jeszcze jeden.
Nie, zero ma!
Nas.
Kurde, ale byłby ejsik.
A ty na poszedłeś? O ty wariacie.
Ajajaj.
Ładnie.
Na skrzynki wskakiwałem. Spoko jest ta opcja. W sumie.
No. No te mapy są tak płaskie, że w sumie to dużo daje, jak możesz wejść gdzieś wyżej, nie?
Dużo.
No.
Nic nam idzie da.
Jest tu, jest tu.
I się refreshuje. Jest jeden koleś, no.
Leży. Dobra, dalej może nie skracam.
Jeden pod double doorsami
Spoko. Jeszcze jeden. Przy bramie.
Jest. Rzucam mu kulę tam.
Ja go zabiłem. Nie zabijam go.
Jeden w oknie.
Gdzie on jest?
Ultuję okno.
Za skrzynką.
Pod paczką jest przy double doorsach.
One enemy remaining.
Au!
Defenders win.
Ale one way widziałeś, tak? <laughs>
Nie a no ty mu rzuciłeś tą ścianę?
Nie, on się tam wystawił.
Dobre to było, bo nie mogłem wszyscy ciabnąć.
No to co, 1-1?
To BO3?
Decydujące, tak? Tylko znowu ta pierwsza mapa teraz, nie? Chyba w takim razie.
Chyba tak.